Witam was wszystkich bardzo serdecznie w stu dniach w świecie w niebiosach. Jest tu wiele nowych przedmiotów, mobów i dungeonów. Przekonajmy się, czy uda mi się w ciągu stu dni pokonać głównego bossa na tym świecie. Jeszcze przed startem chciałbym zaprosić cię na mojego Discorda, który powstał niedawno, więc jeśli chcesz zagrać ze mną lub porozmawiać, to link znajdziesz w opisie. A, i jak już będziesz patrzył do opisu, możesz również zostawić łapkę w górę czy też suba, by pomóc mi dobić do czterdziestu tysięcy. A ja nie przedłużam i zapraszam cię do oglądania. Naszą przygodę zaczęliśmy dość standardowo od wycięcia pierwszego drzewa na tym świecie. Totalnie zapomniałem, gdzie tak naprawdę się znajduje i po zrobieniu kilofo rozglądnąłem się i ujrzałem, w jakim pięknym świecie przyszło nam grać. Wykopałem trochę kamienia i później znalazłem nową całkiem rudę, więc wykopałem ją z ciekawości, co to takiego, i był to zenit, fioletowy zenit, z którego będziemy mogli tworzyć przedmioty. Po chwili tak po prostu z kamienia wypadł nam odłamek ambrozji. Nie wiedziałem, do czego on służy, lecz wiedziałem, że niedługo stanę się głodny, więc pozbierałem rosnące tu dookoła jagódki, bym miał co jeść w najbliższych dniach. Później podczas podróżowania po wyspie zobaczyłem kolejny nowy blok, który zazwyczaj nie występuje w Minecrafcie, lecz do jego wykopania potrzebowałem zenitowego kilofu. Stworzyłem więc taki, wykopałem górny blok, a dolny od razu poleciał do góry, w miejsce tego pierwszego. Wykopałem również drugi i okazało się, że jest to grawitacyjny kamień. Pewnie nieco lepsza wersja zenitu bądź nieco lepszy materiał, więc na pewno nam się w przyszłości przyda. Podróżowałem dalej i spotkałem na swojej drodze te dziwne krówki. Nie dość, że były biało-szare, to w dodatku miały również skrzydła. Biegałem dalej i po chwili znalazłem wielkie wydrążone w skale wejście do jakiegoś dungeonu. W ścianie znajdowały się kamienie ambrozji, więc je wykopałem i ruszyłem zobaczyć, co na mnie czeka dalej w tunelu. Doszedłem do rozdroża i w jednej ścieżce w cieniu stały jakieś dziwne ptaki. Jeden nawet próbował we mnie trafić jakąś strzałką. Pojawił się też jakiś mały potworek, który wysadził się obok mnie i wyrzucił w powietrze. A na wprost czekała na mnie skrzynka. Czas na sprawdzenie, co ciekawego mogę znaleźć w skrzynkach.
Była tam zenitowa siekierka i kilka ciekawych nowych przedmiotów, które na ten moment nie wiedziałem, do czego służą i jak mi się przydadzą. Gdy chciałem otworzyć skrzynię, ta zamieniła się w skrzynkowego potwora. Na początku odbiegłem od niego, by nie paść jakoś głupio, bo nie miałem żadnego seta, lecz później okazało się, że jest to dość słaby potwór i bez problemu go pokonałem. Szedłem dalej, by zobaczyć inne skrzynie i gdy wszedłem do pomieszczenia, trafił mnie jakąś zatrutą strzałką ten ptak, który był również na początku. Nałożył on na mnie mega dziwny efekt, lecz na szczęście nie był on śmiertelny. Stwierdziłem, że postaram się pokonać ptaszysko, więc z rozpędu wleciałem w nie i bez problemu na dwa hity z siekierki padło. Została później ostatnia skrzynka, a w niej czekała na mnie pelerynka, którą od razu sobie założyłem. Była całkiem ładna, muszę przyznać. Później podszedłem jeszcze do komnaty bossa, ale nie byłem chyba jeszcze na to gotowy. Zostawię go na później, gdy będę miał może jakąś lepszą zbroję. Zwiedzałem dalej i na powierzchni napotkałem dziwny czarny wir, z którego wyleciał creeper. Na szczęście nie wybuchnął on od razu i udało mi się go pokonać, lecz na plecach wybuchnął mi kolejny. Na szczęście przeżyłem ten atak. Podróżowałem dalej i znalazłem na swojej drodze kangura. Niebieski kangur. Bardzo fajny zwierzak. Później znalazłem kolejny dungeon, który już mieliśmy przyjemność zobaczyć wcześniej. Postanowiłem, że mogę zatrzymać się tu na nieco dłużej, więc postawiłem crafting i piece i zabrałem się za przepalanie grawitacyjnego bloku, by móc stworzyć z niego jakieś przedmioty. Stworzyłem z niego pierwszy pancerz, zrobiłem spodnie oraz hełm, ponieważ na razie na tyle mi wystarczało tego materiału. A z zenitu, jaki miałem, stworzyłem buty oraz rękawiczki i nie wiem, co dawały, ale na ten moment prezentowałem się komicznie. Poszedłem sprawdzić, co kryje się w dungeonie, w którym się zatrzymałem, więc ograbiłem wszystkie skrzynie i pokonałem wszystkie skrzyniopotwory, które się pojawiły na mojej drodze. Został nam jedynie boss, którego jeszcze minimalnie się bałem podjąć. Stwierdziłem, że przygotuję się na walkę z bossami, więc wyszedłem na powierzchnię, zapolowałem na kilka świnek i krówek, bym miał mięso do jedzenia i zacząłem też wielkie kopanie w poszukiwaniu tego różowego, grawitacyjnego bloku, by móc zrobić sobie lepszy set i być bardziej gotowym na walkę z pierwszym bossem.
Chwilę kopałem i co jakiś czas udawało się znaleźć złoże tych różowych bloków. Wykopałem je wszystkie i po jakimś czasie przepaliłem je i miałem ich jedenaście, więc mogłem stworzyć kolejne przedmioty. Stworzyłem więc grawitacyjną klatę. Nie wiem w sumie, czy tak mogę to nazywać. Oraz stwierdziłem, że zrobię kilof, jako że skończył mi się ten zenitowy. Szybki test kilofa, jak szybko kopię, i radził sobie całkiem dobrze. Chyba podobna prędkość kopania co do diamentowego, a może nawet nieco szybciej. Z zenitu, jaki udało się podczas kopania znaleźć, zrobiłem dwie zenitowe bransolety i prezentowałem się z tym całym ekwipunkiem dosyć zabawnie, ale nawet epicko. Zrobiłem również zenitową tarczę, bym miał czym się bronić i mogłem wyruszać na przygodę. Wyszedłem z swojej pieczary i budowałem most na wyspę, która była nieco oddalona, by znaleźć nowe rzeczy, jakie się kryją na tym świecie. W nowym miejscu znalazłem latającą wyspę, na której rosły drzewa i znajdowała się jakaś wieża. Postanowiłem wdrapać się tam i zobaczyć, co to jest i co tam mogę znaleźć. Znalazłem wejście do środka i w pierwszej sali po rogach były porozstawiane chmury. Zebrałem ich sobie kilka i poszedłem w stronę skrzyni, która była pod schodami. No ale niestety okazała się być skrzynią potworkiem, więc go po chwili pokonałem i zwiedzałem dalej. Okna czy też witraże w tej wieży również były zrobione z chmur. Tu były niebieskie, więc zebrałem ich kilka, by sprawdzić, jaką mają specyfikację. Okazało się, że działają one jak trampolina i można wyskoczyć na nich bardzo wysoko. Mega fajna sprawa, poskakałem chwilę przed wieżą, na pewno nie chciałem walczyć tutaj z bossem. Wiedziałem, że znajduje się tu jeden z mocniejszych bossów w tym świecie, więc tą walkę zostawimy na później. Pobiegłem zwiedzać dalej nowe ziemie i po jakimś czasie jeszcze na tej samej wyspie znalazłem piękny budynek. Wyglądał on jak świątynia Ateny w Grecji, inaczej Partenon, więc chciałem sprawdzić, co kryje tak piękny i ogromny budynek. Był on zbudowany na chmurach i prezentował się mega. Znalazłem wejście i na starcie przywitał mnie skrzynkowy potwór. Nie był on najtrudniejszym rywalem do pokonania, a w dodatku nie mieścił się w przejściu z jednego pomieszczenia do drugiego. Podczas zbierania nowych fantów, jakie były w skrzyniach, i pokonywania skrzynko potworów, pojawiła się Walkiria. Na szczęście nie zaatakowała mnie i mogłem zrobić to pierwszy.
Była silna, miała pięćdziesiąt zdrowia i miała naprawdę mocne ciosy. Zabrała mi pół H P, lecz udało się z nią wygrać. Po jakimś czasie znalazłem pomieszczenie z bossem tej całej świątyni. Ogromna sala z tronem na środku, złotymi drzewami i wielorybem latającym pod sufitem. Był też i główny boss, a raczej była, lecz mnie interesowało co innego. Musiałem to zrobić. Zostałem królem tej świątyni! No, tak oficjalnie to nie, bo była jeszcze ta tutaj, ale przyjdzie na nią kolej. Może nie teraz, bo jej o wiele słabsza koleżanka zbiła mnie do połowy H P, więc zakładam, że ta może być nieco silniejsza od niej. Wrócę tu, powiedziałem jej i uciekłem, by przypadkiem mnie nie zaczęła atakować, że wbiłem na jej tron z buciorami. Wróciłem na naszą wyspę, gdzie mieliśmy początki bazy i postanowiłem, że czas na pierwszą epicką walkę w tym filmie. Dość strachu, na drodze stanął mi jeszcze ten ptaszor, ale pokonałem go bez zadraśnięcia. Komnata bossa i komunikat, że walczyć mogę jedynie kilofem, więc okej. Pierwszy hit i obudził się. Kwadrat z okiem na środku, a raczej z czteroma oczami patrzącymi w każdą stronę. Zaczęła się walka. Rozdawałem mu kryty jak leci. Nie znałem techniki walki jeszcze z tym sześcianem, więc na rozbój biłem się z nim w otwarte pięści. Znaczy, no ja miałem kilof, a on w sumie to taranował mnie całym swoim cielskiem. Ale walka chwilę trwała, było kilka kryzysowych sytuacji, gdzie musiałem trochę poduciec w popłochu, a okazało się, że jesteśmy w zamkniętej klatce. Lecz po chwili znalazłem na ten sześcian sposób. Nie potrafił on chodzić na ukos, więc skakałem w kółko i krytowałem go bez zadraśnięcia. Po jakimś czasie obijania go poczerwieniał cały, chyba się wkurzył i był o wiele szybszy niż wcześniej. Lecz mimo to udało mi się go pokonać i był to pierwszy boss na tym świecie, jakiego udało nam się pokonać. Wypadł z niego klucz i otworzył się sejf, w którym była skrzynka. Otworzyłem ją dzięki kluczowi, który wypadł z tego sześciana i były tam piorunowe mieczyki, lanca walkirii oraz pelerynki.
Przetestowałem piorunowy mieczek i rzeczywiście po rzuceniu go uderzał piorun i podpalał wokół kilka bloków. Postanowiłem przetestować też lancę, ale nie zostałem jej fanem, była dość słaba i nie miała żadnych dodatkowych efektów. No chyba, że ich po prostu nie odkryłem. Na kolejnym takim kuraku przetestowałem piorunowe nożyki i te były kozackie. Wyglądały mega fajnie i bez problemu poradziły sobie z tym kurakiem. Na naszej wyspie, jak dobrze pamiętacie, był jeszcze jeden taki sam dungeon, więc jako że wiedziałem już, że jestem w stanie pokonać tego bossa, stwierdziłem, że zmierzę się z nim i zgarnę skarby, jakie kryje w swoim sejfie. Walka wyglądała dosłownie tak samo jak poprzednia. Również nie potrafił chodzić na ukos i po jakimś czasie się wkurzył, lecz nie był on specjalnie silny, więc pokonałem go bez problemu. Dostałem kolejny klucz do skarbu, więc uniosłem magiczne bloki kilofem, bym miał dostęp do skrzyni i użyłem klucza. W skrzyni znajdował się łuk Feniksa, płonący miecz, młot nocza oraz różdżka chmur, chmurzasta różdżka, no taka chmurkowa różdżka. Od razu poleciałem testować nowe zabawki. Młot okazał się całkiem potężny, a chmurkowa różdżka, chmurzasta różdżka, dawała wokół nas chmurki, które odbijały inne moby od nas, tak jakby chroniąca nas aura. Płonący miecz działał tak, jak pewnie się każdy spodziewał. Podpalał zaatakowanego moba, co do zwierząt było całkiem przydatne, bo miałem od razu upieczone mięsko. Nareszcie mogłem się zemścić na tym mobku, co popychał mnie tyle razy i różdżka pokonała go na strzała. Młot, który dostaliśmy, miał jeszcze jedną specyfikację. Dało się go tak jakby rzucić i odrzucał on wroga na bardzo daleki dystans. Chociaż nie zadawało to zbyt dużo obrażeń, bo w tego kuraka musiałem trafić aż trzy razy. I mogłem po jakimś czasie zabrać się za ostateczne ulepszenie ekwipunku przed wyruszeniem w długą przygodę, z której w sumie mogłem nie wrócić cało lub w ogóle nie wrócić. Zrobiłem grawitacyjne buty, tarcze i rękawice i byłem uzbrojony jak się należy. Byłem cały na różowo, ale róż w tym przypadku zwiastował męstwo.
No, zobaczymy, jak to z tym męstwem będzie przy walce z Walkirią. Miałem dziwną otoczkę wokół siebie, podskoczyłem i wyleciałem do góry. Miałem jakoś super zbustowane skoki i od upadku nie dostawałem żadnych obrażeń. Potestowałem to chwilę i było to mega przydatne. Nie wiem nawet skąd dostałem taki efekt, ale nie przeszkadzało mi to ani trochę, a ułatwiało podróżowanie. Wyruszyłem w drogę do świątyni, gdzie zostawiłem ostatnio Walkirię, by wspomnieć jej moje słowa, że ją pokonam. Jeszcze przed dostaniem się do tej głównej sali pokonałem kilka tych jej obrończyń, by pokazać, że podbija tą świątynię potężny heros. Nie no, co ja gadam, niektóre prawnie mnie zabiły. Ale udało mi się w końcu dotrzeć do złotej sali, gdzie czekała na mnie moja przeciwniczka. Wyzwałem ją na pojedynek i chciałem zacząć od piorunujących noży, ale nie działały na nią niestety, bo okazało się, że trzeba było ją pierwsze walnąć, a dopiero potem zaczynała się walka. Walnąłem ją i zaczęła się walka. Ja z płonącym mieczem, ona ze złotym. Potrafiła latać, lecz nie robiło to na mnie wrażenia. Walka była zacięta, lecz buff od różdżki bardzo mi pomagał w defensywnie, ponieważ odbijał ją na dość spory dystans, dzięki czemu mogłem ją atakować, gdy była odpychana. Po kilku minutach walki ostatnie ciosy i udało się pokonać wielką walkirię. Wypadł z niej srebrny klucz i mogłem już zobaczyć, czego pilnowała walkiria. Otworzyłem skrzynię, a tam pełno epickich, nowych przedmiotów. Pięty miecz, topór walkirii, kamień regeneracyjny i kilka innych epickich przedmiotów. Zeskoczyłem na chmurę, na której stał budynek i leciałem dalej w poszukiwanie nowych przygód. Mimo tego, że dzięki przedmiotom mogłem skakać bardzo wysoko, to podróże trwały bardzo długo. Musiałem budować mosty między wyspami, co pochłaniało mnóstwo czasu, więc oszczędzę wam oglądanie budowania mostów z jedną na drugą wyspę. Po kilku dniach podróży znalazłem kolejny dungeon. Latająca, okrągła wyspa obrośnięta drzewami. Zbudowałem się do niej, skoczyłem tam i byłem już gotowy na starcie się z kolejnym bossem. Szukałem wejścia do tego dungeonu.
Znalazłem wejście i korytarz prowadził do czerwonej sali, gdzie na jej środku stał ognisty boss. Może on był z lawy? Na pewno z czegoś ciepłego. Możliwe, że w tej pieczarze było tak ciepło jak u mnie w pokoju na poddaszu, więc czułem się, jakbym tam był. Zaczęła się walka i zaatakowałem go jego własną bronią, czyli płonącym mieczem. O dziwo okazał się dość bezużyteczny, lecz nie tylko miecz na niego nie działał. W zasadzie to nic z moich przedmiotów na niego nie działało. Lecz po chwili odkryłem, co może go zranić. Trzeba było odbić tą pojawiającą się białą kulkę w jego stronę i to zadawało mu obrażenia. Zaczęła się najdłuższa i najnudniejsza walka w moim życiu. Spędziłem w tej krypcie mnóstwo czasu i po nawet nie wiem czy ponad godzinie walki został on na dosłownie jedną odbitą kulkę. Udało się to nareszcie, lecz nie mogłem się jeszcze cieszyć, bo wysłał to swoje popychadło, jak to było podczas walki, więc je pokonałem młotem i mogłem już w spokoju sprawdzić, czy było warto poświęcić tyle czasu na walkę z tym bossem. Wszedłem do sejfu i otworzyłem kluczem skrzynię. Znajdowało się w niej ostrze wampira, zbroja Feniksa i kilka rzeczy. Ogólnie nazwy w tej modyfikacji są mega fajne i brzmią epicko, prawda? Zebrałem wszystkie fanty i poleciałem dalej podbijać świat. Znów natrafiłem na świątynię Walkirii, więc postanowiłem się zmierzyć po raz kolejny z potężną Walkirią, by zdobyć epickie przedmioty, jakich pilnowała. Z nowych przedmiotów najczęściej używałem ostrza wampira, bo po utraceniu serduszek, gdy hitowaliśmy jakąś postać, one nam się regenerowały i używałem również topora Walkirii. Zaczęła się walka, lecz mieliśmy też kamień regeneracyjny, więc ta walka poszła prościej niż ta wcześniejsza. W skrzyni ze skarbami po pokonaniu Walkirii znajdowało się kilka walkiriańskich akcesoriów oraz miecz piorunów, czyli coś, co musiało na sto procent być potężne. Walkiriańskie sprzęty dawały nam efekt jakby latania bądź powolnego opadania, jak sami tu widzicie.
Użyłem tego, by dostać się z powrotem na ziemię, lecz jednak nadal wolałem wysokie wyskoki. Setny dzień się zbliżał, więc czas było pójść w odwiedziny do głównego bossa. Chyba jedynego, jakiego jeszcze nie pokonałem. Wdrapałem się na wyspę, na której stała wieża, pokonałem skrzynko potwory, które były tam zamiast skrzyń i wdrapałem się na górę, by zacząć walkę z królem latających wielorybów. Niestety nie działała na niego pasywna umiejętność młota, ani nie można go było zaatakować z wyskoku. Lecz zlatywał on i można go było atakować wtedy z miecza. Zlatywał i wybuchał, a dookoła stwarzał coraz to nowe wiry, ale ani trochę mi one nie przeszkadzały. Był bardzo wytrzymały i walka przeciągnęła się aż do nocy. Zostało mu bardzo mało punktów zdrowia, więc zaatakował mnie ostatni raz, cztery hity z wampirowego ostrza i padł. Padł główny boss w tym świecie. Przyszedł czas, by otworzyć skarb, do którego dostaliśmy klucz. W skrzyni znajdował się topór Feniksa i kamień życia. Nacisnąłem prawy na kamień i dodał nam on jedno serduszko do paska zdrowia. Zeskoczyłem z latającej wyspy, zlatując z niej w epickiej zbroi. Podróżowałem dalej i na jednej z chmur nie wcisnąłem shifta, spadałem i... To wszystko to był sen? Jestem z powrotem na pustynnym świecie.